Witam w dzisiejszym specjalnym unboxingu. Dzisiaj, widzicie, jest karton. Jest karton i co w nim jest? Jest tutaj kibelek PIKO. Mam nóż kuchenny. Teraz jak to rozpakować, bo to jest tak dziwnie zapakowane. Jeszcze nigdy nie widziałem tak zapakowanej paczuszki. Okej, chyba z tej strony. O, słyszę RP1 za oknem. Jakiś pociąg daje. RP1. Jak to jest zapakowane pancernie? Nie, chwilę. Ja się z tym uporam i dam wam znać. Okej, chyba. O Jezu, co to jest? O, już widzę nasz model. Wiecie co, ja po prostu tą paczkę rozwalę. Taśma. Dobra. Wszystko na bok, całą taśmę. Nie, ja nie będę nożyczkami, tutaj nożem. No nie nożyczkami, tylko nożem. Albo jednak. Dobra, nie widzicie chyba tego, co tu się dzieje. Okej, już wam pokazuję. W środku znajduje się model. Wyciągam chyba. Czy jeszcze nie? Dawaj, powinno się wyciągnąć. Dobra. Kurczę. Chyba na styk to jest zapakowane nawet. Okej, już wychodzi. Kurczę. Dobra, jest. Jezu, w końcu wyszedł. Boże, mamy kibelka. Dobra, kładę na podłogę. Mamy kibelka. No, świetnie. Oj, wpadł tam paragon. Dobra.
Odpakowujemy kibelka naszego. Nasze cudo. Kurczę. Powiem wam, że niesamowicie się jaram tą paczuszką. Czekałem sporo nawet. Dzisiaj jest środa. Czekam od piątku już. A nie, chyba od soboty. Albo od niedzieli, sorry. Jest model. Dobra, reszta idzie na podłogę. Postaram się jakoś was lepiej ułożyć, żebyście mieli lepszą widoczność. Nie będzie niestety prosto, bo... No bo nie, odzoomuję. Jest chyba git. Zapalę lampką na tutaj model. Pierwszy rzut oka. Stopnie są proste, na szczęście. Ok. Taśma. Czekajcie, taśmę sobie odkleję. Przykleję do kartonu. I odpakowuję model. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie działało. Jest to kibelek z dźwiękiem, więc tym bardziej. Papierki, które się przydadzą, bo to jest mniej więcej lista. To jest lista funkcji dekodera. Kładę pudełko ostrożnie tutaj. Uff, dobra. Może wam jakoś zoomuję. Dobra, jest dobrze chyba. Najwyżej sobie przybliżycie, bo jest taka opcja na YouTubie. Jakiś papierek tutaj. O, co tu się stało? A, no tak. Jest tutaj jak zwykle taśma. Tam pewnie też, dokładnie, tam też jest taśma. Jeszcze pewnie tutaj jest, dokładnie. Tam. Uff, dobra. Wow. Uff. Dotykam kibelka, dobra. Tutaj pierwsze co widzimy, znaczy pierwsze co widzimy. Co tutaj widzimy, to są części. To są chyba sprzęgi, jakieś tam części. Z tego co słyszałem, to jest do tego, żeby na przykład jakbym chciał sobie pojeździć w duecie. Chyba. Okej, jak teraz to złapać? Chyba tutaj. O, to jest leciutkie!
Okej. O kurcze. Trzymam to. Sorry za moją ekscytację, ale... Ja, gdzie mam to w ogóle? Czy ja dobrze to łapię? EN57, zobaczcie. Czekajcie, ostrość. No nie, potrzebuję tutaj lampki. Czekajcie, położymy model. Lampkę, słuchajcie, przełożę. Okej. I przełożę was, żeby było pod lampkę. Jest tak, o Jezu, ale razi. Teraz patrzę na kamerę właśnie. Wow, ale zarąbisty. Okej. Dobra, <laughs> spokojnie. Odkładam. Czekajcie, przestawię was z powrotem. A tak, najważniejsza część, czyli człon środkowy, człon S. Bo najbardziej <laughs> ciekawiam pantografy. Ja jakąś obsesję na punkcie pantografów. Model położymy sobie obok. Tam jest, tam położyłem sobie, dobra. Ale zanim przejdziemy do członu S, czyli środkowego, zobaczymy sobie jeszcze, oj, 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 czekajcie, jakby to wyciągnąć. Człon RA, to był RB. Teraz RA, czyli, oj, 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 czekajcie. Okej. Tu jest toaleta. Taki sam, tylko że to jest RB. Tak? Nie, to jest RA, tamto było RB, sorry. Podesty, czyli te takie schodki do drzwi, są piękne i równiutkie. W ogóle na filmikach te kibelki wyglądały jakieś takie większe. W rękach i w ogóle jak zobaczyłem na żywo w sklepie, to one takie mniejsze się stały. Nie stały się, ale no... zupełnie mniejsze. Okej, teraz najważniejszy człon dla mnie. Już czuć różnicę ciężkości. O, i to jak! I to jak! A, to jest ciężkie, słuchajcie. Znowu was przestawię. Potem przetestujemy sobie wszystkie dźwięki. Okej, podesty sprawdzę. Jest wszystko równe. Oczywiście potem sobie zrobię taki przegląd. Najważniejsze, czyli coś, na czym mam obsesję po prostu, czyli pantografy. Sprawdźmy, czekajcie, ja sobie uklęknę. Jak uklęknę, będzie mi łatwiej. Sprawdźmy teraz pantografy, czy działają. Pantografy są sprawne.
Tylko zauważyłem, że ten pantograf jest taki dziwny troszeczkę. A ten tak luźniej chodzi. A ten jak przytrzymam tutaj, to on tak zostanie. Dziwne, ale ważne, że jest rozłożony, jest zdrowy. <laughs> Ważne. Dobra. A może coś tutaj mu dolega? A, nie, już jest ok. Myślę, że trzeba go po prostu rozruszać i będzie git. Dobra. To co? Nic mi nie pozostało, tylko jechać. Z powrotem włożę mojego kibelka i wezmę go na tor doświadczalny. Bo jestem aktualnie w miejscu, w którym nie mam dostępu do moich głównych torów. Do miejsca, w którym buduję moją makietę docelową. Tylko... Okej, odwrotnie. Tylko jestem w miejscu, gdzie tego nie mam. Mam taki tor od Roco. Inny. Z nasypem. Bardzo nawet ładny to jest. Ten z nasypem tor. Mi się tam podoba. Poczekajcie, to jest człon RA, czyli on był na górze. Tak. Chyba tak. Czy dobrze wkładam? Ojej, czekajcie. Wydaje mi się, że to dobrze wkładam. Powinienem zrobić teraz cięcie, ja wiem, ale czekajcie. Wy nie zaczekacie. Zaczekacie chyba. Trzeba być przy każdym takim wkładaniu ostrożny. Dobra. To co, przechodzimy do torów. Dobra, jest kibelek. Mam ten tor doświadczalny. I teraz przełożymy go na ten tor doświadczalny. Zacznę od tego członu. Te tory rokowskie są bardzo cichutkie. Te z nasypem. Pierwsze są tory z Roco. I też się z nasypem. Nie wiem, czy widzicie? Powinniście. Trzeba to jakoś rozłożyć, nie? I trzeba się upewnić, czy wszystkie koła są dobrze postawione. No właśnie. Czy wszystkie koła są dobrze postawione na makiecie, na torach? Bo inaczej będzie źle. Bo lokomotywa może na przykład, tutaj w tym przypadku kibelek, może coś tam na przykład gorzej jeździć, czy na przykład tak zacinać może się.
Dobra, jest wszystko git. Teraz trzeba go połączyć na charakterystycznie styknięcie. Okej, czekajcie. Połączę to i będę kamerował. Dobra, mam nadzieję, że mnie słychać. Wydaje mi się, że tak. Mam tutaj karteczkę z dekodera, ogólnie tej lokomotywy. Trzeba teraz wpisać adres. Okej, chyba to jest to. 7. Czekajcie, zaraz się z tym uporam i do was wrócę. Dobra, lokomotywa już jeździ. Zobaczymy sobie oświetlenie. Jest oświetlenie pociągu. To jest przyciemnienie, tak? A nie. To jest dźwięk. A. No tak, załączmy sobie pantograf oczywiście. Okej. Chwileczkę. Nieważne. Dobra, dwójeczka. Zobaczymy, co to jest dwójeczka. Podwójne RP1, trójeczka. Oświetlenie kabiny to jest trójeczka. Czwóreczka. Oświetlenie pociągu. Tak, włączymy sobie. Piąteczka. Ok, to jest tablica, to jak widzicie. Szóstka. Co się stało? Szóstka. A, to jest przyciemnienie reflektorów. Zostawimy sobie na maksa, dobra. Siódemka. A, jazda manewrowa, ok. Ósemka. Ok, ósemka PC2. Dziewiątka. Co robi dziewiątka? Może po niemiecku przeczytam. Okej, nieważne, jednak chyba nie. Może dziewiątka? Nie wiem. Potem ja na YouTube sprawdzę. A wy też możecie. Dziesiątka. Dziesiątka. Też na YouTube sprawdzę. <laughs> Dobra. Aha.
Teraz jedenastka. A, jedenastka to jest przyciszenie. I włączenie dźwięku to jest jedenastka. Teraz mam włączony. Dobra. Dwunastka. Dwunastka to jest po prostu włączenie, wyłączenie dźwięku. Teraz trzynastka. Ton wysoki. Czternastka to jest pewnie ton niski. Dokładnie. Piętnastka. Piętnastka to są drzwi. Szesnastka. Pewnie otwieranie drzwi w środku składu. Siedemnastka.
Dzień dobry, proszę przygotować bilety do kontroli.
To jest siedemnastka.
Dzień dobry, proszę przygotować bilety do kontroli.
Tak. Osiemnastka.
Pociąg 513 gotów do odjazdu.
Dziewiętnastka. Albo odhamowanie, albo sprzęgnięcie, nie wiem. Teraz jak się robi dwa, teraz jak się robi 20. To muszę obcykać, naładuję kamerę i do was wrócę. Ok, trochę poogarniałem, już wiem, jak zrobić na przykład funkcję 21. To są jakieś tam drzwi. To są pewnie drzwi konduktora. Teraz pantograf. A nie, to były drzwi, nieważne. Teraz 24. To jest sprężarka pomocnicza. Teraz 25. Sprężarka, albo tam przetwornica, już zapomniałem, bo mi się to często myli. Ale to wydaje mi się, że to jest przetwornica. 26. To tam jakieś drzwi. 27. 27 to jest chyba wyłączenie dźwięków lokomotyw, albo nie wiem. Chyba po prostu wyłączenie, nie wiem, jakby na postoju czy coś takiego. 28, czyli ostatnia funkcja, to jest dźwięk hamowania.
Dobra. To są wszystkie funkcje, teraz będziemy sobie jeździć kibelkiem. Dobra, podniosę tylko pantograf tylni i możemy jechać. A właśnie, tylko gdzieś się odblokowuję. Zaraz to ogarnę. Okej. Dobra. Teraz czekamy sobie i się zatrzymam. No, lokomotywa bardzo wolno się zatrzymuje, to robi właśnie takie coś, że no jak wprawdzie EN57, już nie da się od razu nim zatrzymać, nie? Jak coś, to dwa pantografy działają. Wczoraj nagrałem filmik o tym zestawie z Rako. Leci w weekend, tak samo ten kibelek wlecił w weekend. Mam nadzieję, że film się spodobał. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej filmików z modeli z H0. Ja was żegnam. Następny filmik. W następnym filmiku widzimy się już na mojej makiecie. Znaczy ja już wszystkie tory dobrałem. Teraz tylko trzeba zrobić stół, szutrować i tak dalej, i tak dalej. Dobra, więc no, do zobaczyska.